No co, siema! Sprawdzamy dostępność aktualizacji. Pobiera się już 5 giga? Boże, 5,5 giga, jak ja się nie mogę doczekać! O Jezu, wy też tak czekaliście jak ja na to? 6 minut. To widzimy się już w gierce. Zywy?
A few moments later.
Jezus Maria, to już się odpala. <clears throat> Czy wy też tak samo czekaliście jak ja? Chrystusku, przecież ja zaraz nie wytrzymię tutaj nerwowo. Łączenia Fortnite, Jezus, szybko. Szybciutko, bo wybuchnę zara. Aktualizowanie jeszcze. Ostatnie sekundy, widzowie. <laughs> Znowu ten ekran. Się boję. Co to za baba jest? Tutaj jest fajny ten ludzik z prawej. Ja go kojarzę nawet z baj jakiejś. <laughs> Jezu, szybciutko. Proszę. Nie mogę się doczekać już, proszę, proszę. Firma Epic nigdy nie prosi o hasło, tam było napisane, więc nie piszcie mi w opisach tutaj hasła swojego, tylko napiszcie, że użyliście kodzik DPG w sklepie, hi, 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 hi. Jezus, jak ja czekam, szybko, szybko. <laughs> Pobieranie tokenów offline, szybko, szybko, proszę, proszę, już muzykę zaraz wyłączymy, bo będzie pewnie zajawka jakaś jak wczoraj na BF-a, wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Battle Royale, szybko, znowu jakieś ładowanie, no nie zniesę. Taksi, taksi rzucane. Jan Kowalski, Jezus, nie ma podłączonego słuchawek jeszcze do PS4. Już. Mamy. Boże, jak ja czekałem. O Jezu, co tu się dzieje? Ale ja czekałem. Dobra, skip to. Wiadomo, że nie obchodzi nas to tak naprawdę, tylko chciałem kupić. No wyjdź, sio. Nie czekałem tak naprawdę. Już skończyła się moja era Fortnite'owa. Karn bojowy. O, na to czekałem. <laughs> Kup. Wiadomo, kupuję, widzowie. Tylko że nie tutaj, bo nie wiem, czy mnie nie oskamują tutaj, wiecie co? Właśnie musicie uważać, bo was mogą oskamować. Nie kupujecie od razu, tylko przechodzicie dalej, patrzycie, wchodzicie tutaj, karn bojowy, patrzycie. Co się dzieje? Wchodzicie w szafkę, też patrzycie w szafkę, ale przede wszystkim wchodzicie w sklepik. Patrzcie, 1080p mam tyle fałdolków i wesprzyj twórcę. Co? Zresetował się mój kodzik? DPG Skilled Pear? Co? Potwierdzamy. DPG podłoga Skilled Pear. Ale fajny nowy sezon jest, ale jest fajny. Oj, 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 zdobądź karn bojowy. Kup karn bojowy i z kodzikiem. Iś.
Witamy. Potwierdź. Odbierz. O, ale jaki ten sezon jest sztos! Wow! Wow! Nice, ale skin piękny. Dobra, ustawimy go, patrz, każdy teraz będzie nim grał. Dobra, tyle ode mnie, już mi się odechciało Fortnite'a. Dzięki wielkie, że byliście, mam nadzieję, że wam się podoba. Nowy sezon mi się mega podoba. Piona, trzymajcie się.